Pani doktor skierowała męża do szpitala.
Skierowała męża do szpitala. Tak, chciała wezwać karetkę, ale mąż był samochodem. Powiedział, że za chwileczkę po prostu pojedzie do domu, spakuje się i pojedzie do szpitala.
Badanie UKG stwierdziła, że pacjent ma cechy choroby niedokrwiennej serca i stwierdziła, że wymaga na pewno hospitalizacji natychmiastowej.
Natychmiastowej.
Tak, jeżeli wzywamy karetkę, chcemy wzywać karetkę, to uważamy, że pacjent ma być przyjęty.
I udaliśmy się na oddział kardiologiczny. Zostawiłam torbę na korytarzu, a mąż poszedł bezpośrednio tam do lekarza. Ja sobie myślę, zanim wejdzie, to ja po prostu pójdę w torebkę, chociaż z korytarza wezmę. Jak wróciłam się, to mąż już wyszedł. Trwało to po prostu chwilę.
To już było po wizycie?
Tak, to było tak szybko. Już nie miałam po co wchodzić, bo mąż mówi, że ma się zgłosić jutro przed południem.
To ile ta wizyta trwała?
Krótko, nie wiem, 2-3 minuty, więcej nie upłynęło. No tyle, że wszedł pewnie, lekarz przybił pieczątkę i wyszedł.
Czy lekarz zbadał pani męża?
No nie miał możliwości, bo kiedy? No myślałam, że chociaż jakieś skierowanie na badania, że może na SOR, może jakieś EKG, cokolwiek, jakieś badanie z krwi. Nic. Proszę się jutro zgłosić przed południem.
Ten pacjent nie otrzymał tego dnia, kiedy zgłosił się do szpitala pomocy, ponieważ oddział był przepełniony. Czy tak należało postąpić? Czy lekarz powinien odesłać pacjenta z takimi objawami do domu?
Są sytuacje takie, że szpitale nie mają łóżek, ale to nie pozwala nam na odesłanie pacjenta niezdiagnozowanego.
Wyjechaliśmy z domu po godzinie 9.
A jak ta droga do szpitala wyglądała? Rozmawialiście państwo o czymś?
W drodze nie rozmawialiśmy. Ja przypuszczam, że mąż na tyle się źle czuł, że myślał tylko pewnie o tym, żeby dojechać do szpitala. Nie chciał mnie straszyć, bo gdyby cokolwiek powiedział, to bym wezwała od razu karetkę. O, to się stało tu. Tu się stało. Tu. Tutaj. Ja zauważyłam, że coś z mężem się dzieje. Po prostu coś okropnego. Czegoś takiego nie widziałam nigdy. Wypuścił kierownicę, zaczęło go po prostu tak jakby prężyć. Głowę wygiął do tyłu, ręce no w jakiejś takiej nienaturalnej, nie wiem, pozycji. Coś zaczął z tymi rękoma robić, no. Nie były to jego ręce, no po prostu tak jakby miałam wrażenie, jakby, nie wiem, od niego życie odchodziło. To było nagłe, to było po prostu coś nagłego, coś okropnego.
Rozmawiałem z mamą przez telefon. Nagle mama zaczęła mi krzyczeć do telefonu. Matko Boska, Jezu, karetkę na... On umiera.
Dwóch panów wyciągło męża zza kierownicy i położyli na chodniku. I tam rozpoczął jeden z panów reanimację. Jak się okazało, był to ratownik. W międzyczasie nadjechała karetka pogotowia. Trzech panów i oni przejęli reanimację. Patrzyłam się w ten monitor i czekałam, że ta linia nie będzie prosta, ale ona po prostu cały czas była prosta i nic nie wskazywało na to, że się zmieni.